Cześć wszystkim, z tej strony Sobol, zapraszam na kolejny odcinek. Jeśli materiał Ci się spodoba, pamiętaj o zostawieniu suba oraz łapki w górę. Pamiętaj także o dołączeniu do naszego kanału Discord. Jeżeli chcesz być ze wszystkimi materiałami na bieżąco, zapraszam również do śledzenia mojego kanału na Twitch, gdzie możesz oglądać transmisję moich gier na żywo. Polecam i do usłyszenia. No i cóż, no chyba Kronos 1 będzie następną rakietą, którą zbudujemy, no bo Gaia, tak jak mówiłem, miała być projektem tylko rakiet suborbitalnych. No a my tutaj mamy ambicje orbitalne, jakby nie było. Dobra, nie mamy... A nie, mamy jednak Service Bay. Ok, to jest bardzo istotna część. Ona pozwoli nam bezpiecznie przechowywać nasze ładunki naukowe. Barometry 4 powinny wystarczyć. Dobra, i kerbalskiego inżyniera możemy profilaktycznie zamontować, żebyśmy mieli na bieżąco dane o naszym locie. Dobra. I w takim wypadku ile mamy części? Tutaj poproszę tą zakładkę. 10. Czyli 12 części zarezerwujemy tylko na samą kabinę, która ma powrócić na Kerbal. Zrobimy sobie to w ten sposób. Wydaje mi się, że to całkiem nieźle estetycznie wygląda. Beagle. Beagle nie ma prądnicy, to jest jego wada, ale ma bardzo dużą wydajność w próżni. Gdzie jest jego? Jest vacuum. 325 ISP. Bardzo dobry silnik, jeżeli chodzi o domykanie orbity. Kontrakt, który decoupler TT38K musimy przetestować na orbicie wysokiej, w dodatku wysokiej. I to jest ten, tak? TT38K. Ok. Dobra. I teraz pytanie, ile możemy tutaj sobie pozwolić, na ile zbiorników paliwa, nie?
Swivel dalej pozostanie naszym głównym silnikiem, z tego względu, że Reliant jest dość słaby. 1500, TWR 1.34, 1.14, 1870. Dobra. To powinno, ale podkreślam, powinno osiągnąć orbitę. Bardzo dużo mamy w tym członie przyspieszenia. 3, 2, 1, zapłon. Dobra, TWR mamy dodatnie, więc spoko. Przyspieszamy ekstra. Mamy też wektorowanie ciągu, więc będziemy w stanie dość łatwo manewrować. Dobra. Kolejne badania wykonujemy. Teraz następne na wysokości 13 tysięcy. Mieliśmy, czyli ten drugi silnik będziemy mogli odrzucić dopiero, znaczy odrzucić, odpalić dopiero w przestrzeni kosmicznej. Zobaczmy. Dobra, myślę, że powinniśmy dać radę go odpalić dopiero w przestrzeni kosmicznej. Activate Engine. Dobra, i postarajmy się maksymalnie wydłużać orbitę już. Lock pressure. Ok, jeden za mało zamontowałem barometr, ale to nie szkodzi. Dobra, zaobserwujmy naszą orbitę, jak ona teraz wygląda. Do 1500 metrów na sekundę dojedziemy i wyłączymy silnik. Dobra, pamiętajmy, że tutaj nie może nam zabraknąć paliwa. Przy 50 metrach na sekundę gaszę silnik, jeżeli nam tylko tyle zostanie. <laughs> Okej, udało się. Mamy orbitę. Okej, świetnie. Mam nadzieję, że te 50 metrów na sekundę będzie wystarczające, żeby z tej orbity zejść. Dobra, nie wykonamy niestety kontraktu na decoupler i nie zdobędziemy też więcej punktów naukowych, nie? Idź i zobaczmy, na jak nisko będziemy mogli zejść dzięki tym 50 metrom.
O kurde. 89 kilometrów. Czyli 50 metrów to było zdecydowanie za mało. Kurde. Dobra, słuchajcie. Zrobimy sobie mały cheat. Chwilowo dodamy troszeczkę paliwa. Dobra, za dużo. No dobra, no okej. I wyłączmy to. Sorry, że tak, ale nie zamierzam tutaj na dłużej pozostawać. No mój błąd w planowaniu tej misji. Mogłem wcześniej ten silnik odciąć na 100 metrach na sekundę. To powinno wtedy zadziałać. Zrobimy tą misję jeszcze raz po prostu. Ja nic nie będę tutaj zmieniał w tej rakiecie, tylko zrobimy ją po prostu jeszcze raz. Sprawdzić, czy na pewno uda się tą orbitę osiągnąć, nie? Dobra, to odrzućmy. Dobra, zobaczmy, gdzie wylądujemy. No niestety po ciemnej stronie Kerbinu. W takim razie ja już sobie tu przypinam spadochron, żeby móc go bezpiecznie otworzyć. Jakąś śmieszną galaktykę tutaj mamy na nieboskłonie. Troszeczkę będziemy w plecy, jeżeli chodzi o fundusze, ale trudno. Jakby no za punkt honoru tutaj przyjmuję, żeby ta rakieta osiągnęła tą orbitę w tej formie, w jakiej została zbudowana. Więc no tutaj jakby ten lot musi zostać powtórzony, nie? Zresztą na tej misji coś tam zarobimy, bo osiągnęliśmy orbitę, więc powiedzmy sobie, że to się wyzeruje, nie? No i też już nie zbieram więcej tutaj jakby badań naukowych. Dobra, spadochron otwarty. Dobra, wylądowaliśmy. Pierwszy krok milowy po wylądowaniu z orbity. No i dobra, odzyskajmy ten statek. No i się zastanawiam, czy dogrywać jeszcze raz ten start. 35 punktów tylko zdobyliśmy. Trochę mało. Tym bardziej, że punkty na następny tier to jest 40.
Zobaczmy, co mamy do wykonania. Explore the Moon. Okej. Jak najbardziej przyjmujemy. Uznajmy, że tamta rakieta z powodzeniem wystartowała i wylądowała. Malutką korektę, mówię, tam zabrakło dosłownie 20 metrów i ja jestem przekonany, że ta rakieta by zrobiła tą orbitę. Dobra, startujemy. Dobra, minimalną nadwyżkę mocy mamy, także nie będzie łatwo, ale startujemy z przekonaniem, że uda się to wykonać. W sumie mogłem te badania zrobić wtedy po wylądowaniu. Niewiele, bo niewiele, bo to byłoby pewnie koło tam 5 punktów, ale mielibyśmy 40, a nie powiedzmy sobie te 36, które mamy teraz. I mówię, chyba po prostu darujemy sobie tamten lot. No pozostanie Jeba na orbicie w zasadzie niewiele by zmieniło, bo finansowo byśmy raczej straty nie ponieśli, reputację byśmy tylko stracili, także to niewiele. No strata by wyglądała w ten sposób, że później kiedyś byśmy musieli 50 tysięcy zapłacić za zrekrutowanie kolejnego kerbonauty, nie? Także to by była w zasadzie jedyna nasza strata. No i dobra, zobaczymy, <laughs> czy ta rakieta tym razem osiągnie orbitę, bo to zmniejszenie TWR to wcale nie jest tak bardzo bez znaczenia, to ma olbrzymie znaczenie. W 10 kilometrach to powinniśmy już dużo bardziej płasko lecieć. To zmniejszone TWR bardzo drogo nas będzie kosztowało, bo dużo wolniej się przez to przedzieramy przez gęste warstwy atmosfery i możemy mieć problem później z odpaleniem drugiego członu na odpowiednim etapie. No tak jak mówiłem, do 70 km będzie bardzo ciężko dolecieć. Także te 300 metrów, które dołożyliśmy, to wcale nie musi nam wystarczyć. Dobra, 70, 80 zrobimy i wyłączymy silnik. Dobra, i postarajmy się maksymalnie wyciągnąć tą naszą orbitę. 2800 nam wychodzi przyspieszenia, więc teoretycznie tą orbitę powinniśmy zamknąć i to bez większych problemów. Dobra, podnieśmy nieco dziób naszej rakiety, tak żeby tu nie tracić przyspieszenia. Dobra, rośnie.
No ale mówię, musimy przekroczyć 270 tysięcy, nie? 270 kilometrów. Także tutaj też ostrożnie z tym przyspieszeniem. <clears throat> Dobra, za chwilę zamkniemy orbitę. Dobra, powiedzmy sobie, że to by było na tyle. Teraz tak, musimy wejść na wysoką orbitę i sprawdźmy ten kontrakt. Wysokość. Dobra, i pewnie będziemy musieli go odpalić na tej wysokości. Także przyspieszmy czas, żeby się znaleźć na tej odpowiedniej wysokości pomiędzy 260 a 270 km. Właściwie przyspieszymy sobie do 250, bo tam już będziemy mogli wykonać pewne badania. Orbitę zamknęliśmy z bardzo niską periapsą, co jest dosyć dobre, bo bardzo łatwo będziemy mogli wrócić z tej orbity. Gdybyśmy mieli taką orbitę w tym poprzednim locie, to bez problemu te 50 metrów na sekundę przyspieszenia by wystarczyło. No być może też w nieodpowiednim momencie to hamowanie zrobiłem, bo trzeba było w apoapsie, ale to już nie na teraz do zastanawiania się. Zapiszmy 10, świetnie. Temperatura 7, świetnie. Czy ja ten decoupler przypiąłem? Gu. Świetnie. Kurde, gdzie jest ten decoupler? Jest. Pytanie, czy pojawi się test, czy trzeba będzie go po prostu odpalić. Albo run test będzie, albo decouple. Zobaczymy. Dobra. Chyba jednak nie o to chodziło.
Kurde, czy... Serio? Dobra, sprawdźmy tylko jedną rzecz. Tak na szybko. Don't show again. Exit to main menu. Zobaczymy, co się stanie, bo <laughs> no nie wierzę po prostu. Taki głupi błąd. Tu mamy. Ale tam się nie pokazało run test. Może trzeba go jeszcze raz kliknąć? Zobaczymy. Ok. Fly. Mniej więcej gdzieś w miejscu autozapisu powinno nas wyrzucić. A, już jesteśmy po tym. Czyli nie, czyli zapisuję w tym samym momencie, w którym wyszliśmy. Dobra. To teraz pytanie. No, to perform the test, activate the part through the staging. Okej. Dobra, czyli przez staging trzeba go odpalić, a nie przez ten. No dobra, trudno. Wracamy na ten. Na Kerbin. Tak myślę, do 40 km zejdziemy. No dobra, 35. Dobra. Okej, czyli przez staging trzeba go po prostu odpalić. No trudno, dobra. Zrobiliśmy kilka badań, więc o tyle bogatsi wracamy. Bardzo ładna ta osłona termiczna jest. Taka troszeczkę do osłony Oriona podobna, ale bardzo fajnie to wygląda. Dobra, obróćmy się w kierunku Retrograde. Kurde. No szkoda, szkoda, bo tracimy kasę. Znaczy nie tracimy, nie zarabiamy jej po prostu, nie? 223 914. Być może będzie to pora, żeby zastanowić się nad rozbudową platformy startowej, żeby móc zacząć wysyłać cięższe rakiety. Zaraz zobaczymy sobie, ile nam brakuje do limitu wagi. No i myślę, że... O Jezu, co ta kamera? <laughs> Czasami te kamery tutaj przy właśnie wejściach w atmosferę tak wariują.
No muszę jeszcze jeden modzik doinstalować tutaj na Particle Effects. Będziemy mieli taki bardzo, bardzo długi warkocz ciągnący się za nami. Podobny do tego prawdziwego, bo tutaj ten efekt termiczny jest bardzo, bardzo krótki. Także to będzie trzeba dograć. No, gdzie jest spadochron? Tutaj jest, poproszę mi go przypiąć. No i chyba na pustyni będziemy lądować. Także kolejne badania będziemy mogli zrobić. Spoko. Save, save. Ok, deploy chute. No, tak to wygląda, że będziemy lądować nad... Znaczy lądować na pustyni. Report. Tak, flying over deserts. A, nie mamy, no tak, nie mamy anteny, żeby wysłać te dane. Także będziemy musieli nad tym popracować. No teraz mamy spory problem, bo następny kontrakt jest bardzo, bardzo trudny, bo to jest przelot wokół Księżyca. Gdybyśmy mieli technologię bezzałogową, to nie byłoby problemem, bo tam jest tak naprawdę chyba tylko przelecieć w pobliżu Księżyca. Więc może w tą stronę trzeba zainwestować, żeby po prostu przelecieć. Co prawda nie będziemy mieli kontaktu z tym statkiem już w momencie, kiedy on będzie przelatywał w pobliżu Księżyca, ale być może to jest jakieś rozwiązanie. No, oczywiście na jakimś wzniesieniu musimy lądować. Włączmy SAS. To zawsze ustabilizuje nam naszą kapsułę. Zbierzmy też punkty z termometru. EVA zróbmy. Take data. Crew report. Czy EVA report. Board. No, jest, no mówię, te kamery czasami tak wariują. I crew report. Dobra. No i okej, kolejna misja za nami. Odzyskajmy nasz pojazd. Jeden. Trochę nam zabraknie na dwie technologie. Mamy tak, do wyboru naukę. To chyba będzie najrozsądniejsze. Ewentualnie zaawansowaną rakietykę. Bo te możemy sobie pominąć całkowicie.
Ale to jest nam bardzo potrzebne. Potrzebujemy tak, tego, tego. I to jest w zasadzie to, co najpilniej potrzebujemy, żeby zdobyć jeszcze więcej punktów naukowych. No jeszcze baterie mogą nam się przydać. I wysłać próbnik w kierunku Księżyca, nie? Bo to będziemy musieli w kierunku Muna, bo to będziemy musieli zrobić bezzałogowo.